Zaczynamy, Mariusz.
Cominciamo, Anna. Buongiorno Polonia. Dzisiaj pokażemy Wam bardzo fajny przepis, jak zrobić makaron z ciecierzycą pospolitą, tak zwaną cieciorką. Co będzie jeszcze potrzebne?
Cześć Polska. Składniki to cieciorka, makaron quadrucci all'uovo, sos pomidorowy, oliwa z oliwek, sól, cieciorka, czosnek e paprika ostra.
Makaron w kwadraciczki. Tak. Świetnie, Anna. A więc tak, od czego zaczynamy?
Prendiamo il tegame di coccio,
Będziemy to wszystko robić w glinianym garnku, do którego
bene, e adesso mettiamo aglio,
pokroimy go sobie w takie troszkę większe paseczki.
più grande,
Ok, oto i nasz czosnek. Następnie
cosa?
papryka ostra.
Paprika ostra,
Ok.
oliva z oliwek,
Powiedz mi, Anna, kiedy wystarczy.
wystarczy.
Ok.
Adesso mettiamo a soffriggere.
Podsmażymy, tak? Ok, tutaj zanim nam się to wszystko podsmaży, ja przygotowałem tutaj, będziemy maszynkę, będziemy przyciskać troszkę cieciorki.
Sì. <clears throat> Mariusz, ne passiamo una metà, metà la lasciamo intera, metà la passiamo.
Połowa zostanie nam w całych tych, w kuleczkach, a połowę przepuścimy przez taką jakby praskę. Ok, tu Ci przybliżę ten.
Questi sono già lessati, sono in barattolo, eh.
Te oczywiście są już konserwowe w słoiczku, w takiej zalewie możecie szukać. Czyli kręcę.
Vai Mariusz.
Dziękuję, Anna. Przytrzymaj mi, bo to jest troszkę ciężkie. Czyli przygotowaliśmy sobie troszeczkę gorącej wody, aby rozrzadzić troszkę konsystencję i kręcimy.
Basta. Se invece fanno i ceci secchi lessati, useranno l'acqua di cottura dei ceci.
Jak będziecie używać waszej cietrzewicy, tej suchej, takiej, którą tutaj żeśmy przygotowali, to musicie ją namoczyć we wodzie na całą noc. Wrzucicie ją do wody, a później musicie ją gotować tak 30 minut. I to będzie taka sama jak ta konserwowa, którą myśmy się wyręczyli, także wy też nie bawcie się w takie różne rzeczy, kupcie sobie tą w słoiczkach. Ok, tyle wystarczy.
<clears throat> Perfetto.
Super. Mariusz, mi passi il rosmarino che lo metto nella pentola a soffriggere insieme.
A.
Ecco.
Wrzuci rozmaryn do oleju, podsmażymy go troszeczkę
Teraz dodajemy sos pomidorowy.
i wlejemy sobie sos pomidorowy.
Poca sos ne va.
Ok. Pomieszamy to wszystko.
Teraz dodajemy crema di ceci.
Ok, czyli dodajemy sobie nasz krem w przecierce. Ok, wymieszamy to wszystko. Następnie damy ceci normali. A teraz będziemy dodawać ciecierzycę pospolitą. Ok. I to już końcówka naszej cieciorki. Anna, che facciamo adesso? Lasciamo così o
Mettiamo woda.
quanto?
Un bel po'.
Ok, oto i woda. Szybciej nam się zagotuje.
Basta.
Alziamo gas adesso.
Allora, i rametti di rosmarino vanno messi interi perché alla fine della cottura della minestra vanno tolti.
Jak zauważyliście, dodaliśmy całe gałązki rozmarynu, dlatego że on później musi być wyciągnięty, także nie dodajcie samych szpilek z tego względu, że igiełek, dlatego że później zostaną i będą niewygodne w jedzeniu.
Non ci devono essere gli aghi. Teraz dodajemy sól.
Oczywiście, jak zauważyliście, zwiększyliśmy też gaz. Teraz ma nam to się wszystko zagotować. Sì, aspettiamo che bolle, poi si butta la pasta.
Sì, copriamo adesso.
Przykrywamy.
Ecco.
Ok, gotuje nam się, wrzucamy makaronik.
Ecco. Tac.
Ok. Czyli tak jak powiedziała Anna, wrzucamy sobie wszystko. Teraz to wszystko pomieszamy.
Adesso lasciamo cuocere a fuoco. Andiamo, dodajemy un pochino di sole.
Przykrywamy, czas od czasu mieszając.
La nostra pasta è pronta.
Idziemy zobaczyć. Eccola. Oto i chochelka.
Impiattiamo.
Ok. To możemy zabrać.
Ecco qui, Mariusz. A te la mia pasta e ceci.
Czyli możemy spróbować.
Ma che bontà, ma che bontà. Bardzo dobra. Pycha. Po prostu czuć super rozmaryn, cietrzewicę, ciecierzycę, a nie cietrzewice, czyli cieciorkę.
No,
Czyli zrobiliśmy następny przepis. I co? Widzimy się na YouTubie. Cześć Polska.
Cześć Polska, alla prossima! Mi raccomando, scriveteci.
Scriveteci.